Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego programu konkretnie o marketingu. I dzisiaj konkretnie porozmawiamy sobie o dobieraniu grup docelowych. Jeżeli chodzi o ten temat, targetowane targetowanie, czyli dobieranie właściwych grup docelowych, to można powiedzieć, że są takie trzy rzeczy, które ludzie zawsze chcieliby osiągnąć. Albo chcieliby umieć targetować reklamy na swoją konkurencję, albo na konkretne osoby, albo na konkretne firmy. Część z tych opcji jest możliwa, część jest możliwa pod warunkiem, że trochę pomyślimy, jak obejść pewne ograniczenia systemu. A o tym, co jest możliwe, a co nie do końca, opowiem Ci już po czołówce. Zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, w jaki sposób dotrzeć z reklamą do konkretnych firm. I na początek musimy w ogóle sobie stwierdzić, czy to jest możliwe. Odpowiedź brzmi tak i nie, czyli to zależy. Ulubiona odpowiedź wszystkich, jeżeli chodzi o marketing i nie tylko. Natomiast od czego to zależy? Przede wszystkim zależy od tego, w którym systemie reklamowym próbujesz to osiągnąć. Przeważnie jest tak, że tę konkretną funkcję czy tę konkretną opcję ludzie, marketerzy szukają bezpośrednio na przykład na Facebooku. I wydaje się to całkiem logiczne, ponieważ na Facebooku każdy z nas ma wpisane, przynajmniej większość ma, miejsce swojej pracy, czy na przykład stanowiska zawodowe, które piastuje. I w sytuacji, w której ty jako przedsiębiorca, marketer czy handlowiec, szperający wewnątrz już systemu reklamowego firmy Meta, czyli właśnie Facebooka, jesteś w stanie szybko znaleźć taką zakładkę, która nazywa się dane demograficzne, a tam następnie są właśnie konkretne miejsca pracy oraz stanowiska. Wydawałoby się więc, że skoro taka funkcja w obrębie systemu istnieje, to w takim razie taka możliwość faktycznie jest. I tu pojawia się oczywiście ten komponent to zależy, ponieważ mimo że taka funkcja faktycznie istnieje, to nie oznacza, że działa ona wystarczająco dobrze. Pomyśl chwilę. Czy ty masz wprowadzone swoje miejsce pracy? Może nie masz. Wiele osób, jeżeli chodzi o Facebooka, jest pod tym kątem naprawdę skryta. Jak wpisałeś swoje stanowisko? Czy nazywa się typowo, czy może jest to jakaś kreatywna nazwa? A może twoje stanowisko da się na kilka sposobów określić. Poza tym wiele osób nie podaje swojej prawdziwej nazwy stanowiska, które piastuje, ponieważ albo nie chce, niektórzy wstydzą się swojej pracy, bo traktują ją jako tymczasową na drodze do lepszej kariery. Jest więc szereg pewnych założeń, które trzeba poczynić, kiedy myślimy o tym, czy targetowanie po nazwach stanowisk czy miejscach pracy na Facebooku i Instagramie faktycznie będzie skuteczne. Z mojego doświadczenia mogę Ci powiedzieć, że większość kampanii, które ja i mój zespół próbowaliśmy realizować właśnie w oparciu o tę metodę targetowania, nie sprawdza się wystarczająco dobrze. Czy wobec tego należy się poddać? Nie. Po prostu należy zmienić kanał, w którym próbujemy w ten sposób targetować swoich odbiorców.
I jest jedno miejsce w sieci, jeden system reklamowy, który cały czas jest szalenie niedoceniany, a jest dokładnie tym miejscem, w którym można te cele, jakim jest targetowanie na konkretne firmy czy konkretne stanowiska, osiągnąć. I tym miejscem jest ekosystem reklamowy LinkedIna. Jeżeli reprezentujesz działkę technologiczną, przemysłową, duży biznes, B2B, to system reklamowy LinkedIna jest tym miejscem dla Ciebie. I wiem, co możesz sobie w tej chwili pomyśleć. Wokół LinkedIna narosło mnóstwo mitów. A to, że nikt go nie używa, a to, że ta reklama jest bardzo droga. Spoiler, trochę jest, ale nie aż tak, jak się ludziom wydaje i wiele, wiele innych elementów. Nie jest to czas i miejsce, a przynajmniej nie ten odcinek, żeby zajmować się rozstrzyganiem tego typu rzeczy. Natomiast z góry mogę Ci powiedzieć, że reklama na LinkedIn jest jednym z najefektywniejszych kanałów dotarcia do bardzo specyficznych, niszowych grup docelowych, szczególnie właśnie dla obszaru B2B. I to właśnie w tym kanale jesteś w stanie osiągnąć swój cel, którym może być targetowanie po nazwach stanowisk i konkretnych firmach. Żeby natomiast nie ograniczyć się tylko do mówienia o tym, co jest możliwe, ale powiedzieć jeszcze, jak to zrobić, to pozwól, że pokrótce opiszę Ci, jak cały proces wygląda. Jedną z pewnych barier, które mógłbyś sobie postawić, jest to, że system reklamowy LinkedIna byłby nowym systemem reklamowym, którego Ty albo Twoi marketerzy musielibyście się nauczyć. Prawda jest jednak taka, że parafrazując trochę zdanie otwierające Annę Kareninę, wszystkie systemy reklamowe są do siebie podobne, szczególnie te skuteczne, tylko te nieskuteczne są nieskuteczne na swój własny sposób. Sytuacja więc wygląda następująco, że jeżeli masz za sobą doświadczenia, na przykład z ekosystemem Google'a, na przykład z ekosystemem Facebooka, to bardzo szybko jesteś w stanie odnaleźć się w innych kanałach reklamowych, takich jak TikTok, czy takich jak na przykład właśnie system reklamowy LinkedIna. Jego zasada działania w swoich założeniach jest bardzo podobna do wymienionych wcześniej. W każdym systemie reklamowym są de facto trzy kroki, które trzeba po kolei przejść. Na Facebooku, który być może znasz najlepiej, jest to tak zwana kampania, czyli wybór celu Twojej reklamy, później zestaw reklam, czyli właśnie grupa docelowa oraz na końcu reklama, czyli kreacja. Co komu pokazujesz, co ma za zadanie przekonać Twoją grupę docelową do skorzystania z oferty. Na LinkedInie ten schemat jest bardzo podobny, tylko nazewnictwo odrobinę inne. W miejsce kampanii mamy tak zwaną grupę kampanii. W miejsce zestawu reklam mamy właśnie kampanię, a reklama nazywa się tak samo w obu systemach. Różnice są de facto kosmetyczne, na którym etapie wybiera się jakie rzeczy. Natomiast nawet większość funkcji, które są możliwe, wygląda bądź nazywa się łudząco podobnie. Jeżeli chodzi o targetowanie konkretnych firm albo konkretnych stanowisk, to miejscem, którego będziesz szukać, będzie tak zwana zakładka atrybuty odbiorców. Atrybuty odbiorców to tak zwany odpowiednik działki zainteresowania, szeroko pojętej na Facebooku, czyli to właśnie miejsce, w którym wybierasz parametry charakteryzujące Twoją grupę docelową. I tutaj również masz do wyboru na przykład nazwy firm albo stanowiska zawodowe.
Tyle, że w obrębie systemu reklamowego LinkedIna po prostu działa to dobrze. Bo umówmy się, to właśnie LinkedIn jest tym miejscem, w którym faktycznie, szczerze i prawdziwie opisujemy swoją zawodową historię, swoje stanowiska i firmy, z którymi mieliśmy okazję współpracować, bądź dla których mieliśmy okazję pracować. Przed Tobą są tak naprawdę dwie drogi. Pierwsza droga to wybór tak zwanych stanowisk zawodowych. Tutaj mam dla Ciebie jedną bardzo prostą radę. Nie ograniczaj się tylko do jednej potencjalnej nazwy danego stanowiska. Jeżeli dajmy na to Twoim celem są specjaliści od HR, to jesteś w stanie wpisać to stanowisko na szereg sposobów. Specjalista do spraw HR, ale również HR Specialist, czyli po prostu po angielsku. I zależnie od tego, jaką formę wybierzesz, możesz dotrzeć do trochę innej części użytkowników LinkedIna właśnie dlatego, że mogą mieć to wpisane na kilka sposobów. Bez obaw jednak, LinkedIn jest już na tyle mądry i działający w Twoim interesie, że w momencie, w którym zaczniesz wpisywać konkretne stanowisko czy grupę stanowisk, podpowie Ci od razu również inne potencjalne iteracje danej nazwy. Dużo ciekawsze, bo jakby nie było, mówimy o targetowaniu na konkretne firmy, jest właśnie opcja, która nazywa się nazwy firm. Rzecz wygląda wówczas następująco. Wpisujesz po prostu z palca konkretną nazwę firmy, która Cię interesuje i na tej podstawie sprawdzasz, czy system ma tę nazwę zmapowaną. Jeżeli tylko ma, to jesteś w stanie ustawić jako swoją potencjalną grupę odbiorców właśnie pracowników tej firmy. Jeżeli zależy Ci tylko na jednej, koniec pracy. Jeżeli oczywiście chcesz dotrzeć do większej liczby, to oczywiście możesz wpisywać je również ręcznie. Sęk w tym, że jeżeli miałbyś bądź miałabyś to robić dla kilkuset podmiotów, to rzecz robi się już problematyczna. Szczególnie, że takie grupy należałoby później zapisać i tak dalej. Mniejsza o to. Co wobec tego możemy zrobić? Jeżeli potrzebujesz wpisać 10, no może 20 nazw, możesz pozostać przy opcji ręcznej. Natomiast jeżeli twoim celem jest targetować na przykład już dziesiątki, setki firm, to jesteś w stanie skorzystać z takiej specjalnej funkcji na LinkedInie, która nazywa się pasujące grupy odbiorców. Pasujące grupy odbiorców to odpowiednik niestandardowych grup odbiorców na Facebooku. I tu i tu bowiem jesteś w stanie wgrać przygotowany zawczasu plik z pewnymi danymi bezpośrednio do systemu i na tej podstawie system będzie targetował odbiorców. Na Facebooku wykorzystuje się to na przykład do wgrywania baz mailowych czy baz numerów telefonów, żeby na tej podstawie targetować na przykład osoby ze swojego CRM-a czy ze swojej bazy subskrybentów newslettera. Na LinkedInie, z uwagi na jego specyfikę, jesteś w stanie wgrać po prostu grupę odbiorców opartą o nazwy firm. Choć może wydawać się to skomplikowane, w rzeczywistości wcale nie jest aż tak mocno trudne. Nie musisz tworzyć takiego dokumentu od zera. LinkedIn sam zaproponuje Ci gotowy szablon. I mogę Ci powiedzieć taką jedną radę, że tych pól przewidzianych w tym szablonie jest zdecydowanie za dużo. Ciebie tak naprawdę interesować będą dwie. Po pierwsze, nazwa firmy, a po drugie, choć wymaga to więcej pracy, miejsce to adres profilu na LinkedInie. Dlaczego to jest takie ważne? Niektóre firmy mają po prostu identyczne nazwy. Jeżeli więc chcesz dotrzeć na pewno do tej konkretnej i wiesz, że taka nazwa może występować w wielu miejscach, to dobrze byłoby zrobić to właśnie w taki sposób, żeby powiązać konkretną nazwę z konkretnym profilem na LinkedInie przywiązanym do firmy, na której akurat ty chcesz dotrzeć. Przy kilkuset rekordach może to być trudne, natomiast być może dla kilku kluczowych wybranych warto byłoby coś takiego zrobić. W każdym razie na koniec uzyskujesz tak naprawdę dwukolumnowy arkusz CSV, który jesteś w stanie wgrać bezpośrednio do systemu i na tej podstawie system będzie targetował Twoich odbiorców. Rzecz, o której jeszcze musisz tylko pamiętać, to minimalna wielkość grupy odbiorców. Każdy system reklamowy ma tak, że wyświetla reklamy dopiero od momentu, w którym grupa docelowa ma odpowiednio dużą wielkość. W przypadku Facebooka na przykład jest to co najmniej 1000 odbiorców. LinkedIn jest pod tym kątem odrobinę bardziej liberalny, z uwagi nawet chociażby na swoją wielkość bazy użytkowników i tą minimalną liczbą jest 300. Ja natomiast mimo wszystko zachęcałbym, żebyś trzymał się co najmniej 1000. Dlaczego? Wielkość grupy odbiorców to jeden parametr, który będzie Cię interesować, ale drugim z tych parametrów jest to, jak często taka reklama będzie po prostu wyświetlana. Im mniejsza grupa, tym rzadziej potencjalnie będziesz docierał do swoich odbiorców. To oznacza, że tacy odbiorcy będą drożsi w pozyskaniu, tak bowiem przeważnie działają grupy docelowe w systemach reklamowych. Im mniejsza grupa, tym po prostu droższa. Ale przede wszystkim dla Ciebie kluczową walutą będzie prawdopodobnie czas. Jeżeli grupa jest mała, liczy zaledwie 300-400 osób, to nie wszyscy pewnie logują się na LinkedIna, czy siedzą na nim codziennie. Wbrew pozorom z tego portalu regularnie korzysta dużo więcej osób niż się pozornie wydaje. Natomiast dalej nie jest to jednak aż taki poziom używalności, jak w kontekście Facebooka, Instagrama czy takiego TikToka. Musisz więc brać również to pod uwagę, żeby nie irytować się później wolnymi postępami. I ostatnia rada, która się z tym bezpośrednio wiąże. Pamiętaj, że jeżeli wgrasz dokument dotyczący nazwy firm i będzie tych nazw nawet 100, to w taki sposób dotrzesz do każdej osoby, która w danej firmie pracuje, niezależnie od tego, jakie stanowisko czy poziom w hierarchii piastuje. Natomiast podobnie jak w każdym innym systemie reklamowym, tak również na LinkedInie jesteś w stanie łączyć poszczególne parametry ze sobą. Co to oznacza? Możesz ustawić kilka warunków, które Twoja grupa docelowa ma spełniać. Pierwszym warunkiem będzie właśnie praca w konkretnej firmie, a drugim warunkiem może być na przykład stanowisko zawodowe bądź inna metoda na to samo, tak zwany poziom w hierarchii, na przykład poziom seniora, doświadczonego pracownika. Dzięki temu jesteś w stanie przygotować sobie grupę docelową wymarzoną na przykład dla B2B, jaką będą prezesi, menadżerowie czy wysoko postawieni pracownicy w firmach X, Y, Z.
Jak widzisz więc, da się targetować reklamy na konkretne firmy, tylko że nie wszędzie, bądź nawet tam, gdzie się da, niekoniecznie będzie to działać. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten tip dotyczący targetowania. Jeżeli są inne elementy związane z reklamą na LinkedInie, które chciałbyś bądź chciałabyś, abym poruszył w swoim programie, daj znać w komentarzach. Na dziś natomiast to wszystko. Życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!